Kolejny etap męki Pana Jezusa to ciemnica. W ciemnicy. Gorzkie żale należą do pereł ludzkiej pobożności, bardzo głębokiej, bardzo biblijnej, bardzo owocnej. Owocnej. Sercem i uczuciem wchodzimy w głębiny e, misterium. Znacie gorzkie żale. Może niektóre z was nie lubią tego, bo to takie ludowe nabożeństwo. Ale weźcie sobie kiedyś, przeczytajcie te teksty archaiczne, e, takie już z taką bardzo e, pobożnością emocjonalną. Część pierwsza mówi o tym, co się dzieje <coughs> w ciemnicy. W tej części będziemy rozważali, co Pan Jezus wycierpiał od modlitwy w Ogrojcu aż do niesłusznego przed sądem oskarżenia. Te zniewagi i zelżywości temuż Panu za nas bolejącemu ofiarujemy. Za Kościół Święty Katolicki, za Najwyższego Pasterza i tak dalej. Czyli co wycierpiał od modlitwy w Ogrojcu aż do niesłusznego przed sądem oskarżenia. Przed Piłatem, w ciemnicy. W Ogrojcu Jezus cierpiał psychicznie zniewagi. Teraz już ludzie się nad nim znęcają. U Mateusza w rozdziale dwudziestym szóstym, werset sześćdziesiąty siódmy i następne. dwudziesty szósty, werset sześćdziesiąty siódmy i następne. Wówczas zaczęli pluć mu w twarz i bić go pięściami, a inni policzkowali go i szydzili. Prorokuj nam, Mesjaszu, kto cię uderzył? W tym czasie mamy zaparcie się Piotra, wydanie Jezusowi, wydanie Jezusa później Piłatowi, koniec zdrajcy też. W bardzo krótkich dwóch zdaniach mamy. W, w Wielki Czwartek to się dzieje tak, że Najświętszy Sakrament zanosimy do tak zwanej ciemnicy. I wtedy towarzyszymy Panu Jezusowi różnymi śpiewami, żeby Go adorować, jakoś wypraszać, towarzyszyć Mu w tym momencie bardzo dramatycznym, kiedy żołnierze znęcają się nad Nim. My Go adorujemy w Najświętszym Sakramencie. Potem następnego dnia też w Najświętszym Sakramencie jest zasłonięty, bo już jest w grobie, ale wtedy jest milczenie. Czy jest to na odwrót? Nie pamiętam, jak to jest teraz. Czy jest milczenie, kiedy jest w ciemnicy, a na drugi dzień jest śpiewanie. Zwróćcie uwagę, w jednym jest... Jak jest w ciemnicy, to jest... Milczenie jest. W milczeniu. Gorzkie żale, ale potem jest...
Słuchajcie, w jeden, w jeden z tych dni y, uświęca się to milczeniem. W każdym razie. Potem po tym procesie Pan Jezus jest zatrzymany w lochu jakimś, nie miał odpoczynku. U Łukasza mamy w rozdziale dwudziestym drugim, wersety sześćdziesiąt trzy do sześćdziesiąt pięć, też, że ludzie, którzy pilnowali Jezusa, bili, szydzili, obelgi, wiele też innych obelg miotali przeciwko Niemu, wiele też innych obelg. Oczami serca chciejmy zobaczyć tę gehennę bólu. Król wieków. Święci czasem próbowali przedrzeć się przez skąpe sformułowanie Ewangelii do wnętrza, do ducha, do serca Pana. Pytali na modlitwie. I niektórym przyjaciołom Pan Jezus odsłaniał, odsłaniał rąbek tajemnicy, ukazując pewne szczegóły tej męki. I pomagajmy sobie yy, kontemplacjami świętych, abyśmy doszli do serca, abyśmy sercem pojmowali to, co jest między wierszami Ewangelii. Jako że Ewangelia jest katechezą, jest orędziem, skupia się na istocie, a pomija szczegóły często, czy jest nieprecyzyjna w szczegółach. Chcę wam zacytować fragment pamiętnika duchowego siostry Leonii Nastałównej, służebniczki starowiejskiej. Jej się objawiał Pan Jezus. Są czasem przekomiczne sceny, kiedy ona miała różne wizje. Miała też swojego spowiednika. Spowiednik w pewnym momencie miał wątpliwości, czy to są wizje e, prawdziwe. Zakazał jej rozmawiać z Panem Jezusem. Pan Jezus przyszedł do niej e, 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 w nocy, zbudził ją. Ona powiedziała: Panie Jezu, nie będę z tobą rozmawiała, bo mi spowiednik zabronił. Odwróciła się i spała dalej. A Pan Jezus mówi: bardzo dobrze. Mówi, zapytaj spowiednika, poproś go, że ja prosiłem o pozwolenie, żebyś mogła ze mną rozmawiać. To jest bardzo... Pozwolił. Pozwolił. Tak, tak, dlatego, że, że, że Pan Jezus sza- bardzo szanuje tą, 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 ten moment e, spowiednika. Dlaczego? Sakramentalnie jest zawsze obecny. W momencie spowiedzi Pan Jezus jest obecny. W wizjach nie dawał nam obietnicy swojej obecności. Wizje mogą być fałszywe. Dlatego moment sakramentalnej spowiedzi ma wyższą rangę, rangę niż objawienia. Chyba że właśnie w spowiedzi zostaną uznane za rzeczywiście prawdziwe. Większość spowiedników powinna się przygotować do czegoś takiego, żeby umieć rozpoznawać też prawdziwość objawień. Całe, całe są reguły rozeznawania duchów.
No i co ona pisze, ta siostra Leonia? Noc w lochu więziennym. Pan Jezus jej objawia, mówi jej, co i ile tam cierpiałem, również okryte jest mrokiem tajemnicy. Nie miałem tam świadka, który by patrzył na moje bóle, męki i cierpienia. Chcę Tobie odchylić rąbek tych cierpień, bo chcę, byś mi dała w tym, w Twym sercu odpoczynek po trudach owej nocy. Siepacze wtrącili mnie po przesłuchaniu arcykapłanów żydowskich do więzienia, ale nie zostawili mnie tam samego. Rozpoczęli ze mną straszliwą igraszkę wśród ciemności nocnych. Siepacze ustawili się tam po kątach lochu i odrzucali mnie z całej siły jeden drugiemu, jak się odrzuca piłkę. Kiedy im się uprzykrzył ten rodzaj zabawy, chwycili mnie za ręce i ciągnęli mnie w przeciwne strony, próbowali swoich sił moim kosztem. Równocześnie inni siepacze wbijali ostre iglice w moje ciało. Ile omdlewających bólów cierpiałem wówczas. Wreszcie rzucili mnie na ziemię. Jeden ze siepaczy stanął na mojej głowie, inny na piersiach, a jeszcze inny na nogach i cisnęli mnie do ziemi całą siłą swojego ciężaru. Przechodzili przeze mnie i w ten sposób stałem się drogą. Ale jakże to było bolesne. Deptali po drodze, która wiedzie do zbawienia, ale oni czynili to dlatego, by mi urągać, więc dojść do zbawienia nie mogli, bo tam dochodzi się poprzez miłość, a nie przez urąganie i zelżywość. Byli i tacy, którzy usiłowali wyłamać poszczególne palce moich rąk. Uderzali głowę moją o słup kamienny. Jakaś zaciekłość iście szatańska popychała tych nieszczęśników do coraz to nowych okrucieństw i znęcania się nad bezbronną ofiarą. Takich opisów mamy wiele. Słyszeliście też opis tego u Anny Katarzyny Emmerich? Niezależnie od wartości tego przekazu z danymi biblijnymi i z psychologią i, i z historią możemy widzieć to i przeżywać, zwłaszcza gdy siepacze chcą się przypodobać swoim grzesznikom. Wchodzimy tu w głąb Jezusowej męki.